Rośliny, o których dziś krótko opowiem, mają niesamowity smak i są skarbnicą witaminy C. Dowiesz się o ich zdrowotnych właściwościach i poznasz przepis na orzeźwiający koktajl z liśćmi szczawika. Szczawik żółty ma żółte kwiatki, natomiast szczawik zajęczy białe, czasem lekko różowe z fioletowymi żyłkami, a liście mają takie same, czyli po trzy płatki i każdy jest w kształcie serduszka. Oba szczawiki mają podobne właściwości, ale w medycynie ludowej częściej sięgano po szczawik zajęczy. Szczawik żółty, jak i zajęczy zawierają sporo witaminy C, były kiedyś doceniane w leczeniu szkorbutu. Zawierają również mikroelementy takie jak żelazo i wapń. W ich skład wchodzi również kwas szczawiowy i z tego względu powinno się go spożywać w małych ilościach. Jest rośliną jadalną w całości, ma kwaśny, wyrazisty smak, może być dodatkiem zakwaszającym potrawy lub wzbogacającym smak kanapek, zup czy sałatek. Szczawik żółty, jak i zajęczy mają właściwości przeciwzapalne i przeciwutleniające. Roślina działa łagodnie moczopędnie i sprzyja usuwaniu toksyn. Wspiera przy zakażeniach układu moczowego. Napary ze szczawika żółtego były tradycyjnie stosowane do oczyszczania organizmu. Szczawiki działają przeciwgorączkowo. W medycynie ludowej stosowano go do złagodzenia stanów gorączkowych. Szczawiki wspierają trawienie i łagodzą niestrawności. Zmiażdżone liście szczawika zajęczego stosowano zewnętrznie na wrzody. Nie zaleca się spożywania osobom z chorobami nerek, dróg moczowych i ze skłonnościami do kamicy nerkowej. Szczawiany mogą wiązać wapń i utrudniać jego wchłanianie, więc należy używać tej rośliny w niewielkich ilościach. W małych może być ona świetnym źródłem witaminy C i wesprzeć przy wymienionych wcześniej dolegliwościach, ale w większych ilościach może wykazywać działania niepożądane, dlatego umiar jest bardzo ważny. Szczawiany mogą wchodzić w interakcję z lekami, więc w tym przypadku najlepiej odpuścić sobie jego użycie lub skonsultować się z lekarzem. Teraz czas na smaczną część filmu, czyli pyszny wiosenny koktajl. By go wykonać, użyłam jednego banana, garści porzeczki, liści mięty i szczawiku, soku z kawałka cytryny i około trzech czwartych szklanki napoju roślinnego i można go zastąpić wodą. Zblendowałam składniki i z wielką przyjemnością wypiłam ten cudowny, orzeźwiający koktajl pełen odżywczych wartości. Jeśli taki krótki opis razem z przepisem jadalnej, dziko rosnącej rośliny spodobał Ci się, to zapraszam po więcej.